Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Superfoods na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na wyjątkowy odcinek i chciałam Wam zaproponować, jak zrobić przepyszny rosół z porcji rosołowej z kaczki z warzywami. To będzie taki naprawdę bardzo aromatyczny, przepyszny rosół, troszeczkę w stylu azjatyckim, także zapraszam serdecznie do oglądania. Kaczki, ona jest taka troszkę z tłuszczykiem, także bardzo fajna jest taka duża porcja rosołowa. Do tego świeże warzywa, czyli marchewka, seler, pora, też tutaj miks takich świeżych warzyw. Również się przyda cebula, czosnek do tego rosołu. Świeża pora będzie potrzebna, na przykład jedna duża pora. Dodatkowo kapusta pekińska. Witajcie w kolejnej części przygotowania rosołu Superfoods na kościach z kaczki. Będzie to azjatycki przepis, także słuchajcie, jeżeli mamy już tutaj umyte mięso, porcję taką rosołową z kaczki, dokładnie umytą, teraz dodajemy świeże warzywa, takie jak kapusta pekińska. O, tak jak możecie zobaczyć tutaj kawałek umytej kapusty pekińskiej. Ona nada takiego aromatu, charakteru i ten rosół będzie wyjątkowy, także bardzo polecam Wam właśnie, żebyście zaczęli używać kapustę pekińską. Dodamy też marchewkę, natomiast ja tą marchewkę pokroję w takie plasterki. Nie wrzucę ją w całości, tylko żeby ona otworzyła aromat, smak, słodkość, żeby ten rosół był właśnie przepyszny. Także tutaj kroję na takie cienkie talarki. Dwie marchewki właśnie takie dosyć średnie tutaj będą bardzo fajnie się komponowały w tym rosołku. Także naprawdę będzie to taki bardzo pożywny wywar z rosołu właśnie na takie chłodniejsze dni, na przeziębienie, na wzmocnienie, na grypę, na wirusy, na odporność, na wszystkie właśnie problemy układu oskrzelowego, które nam jeszcze doskwierają. Także taki przepyszny rosół ugotujemy. Teraz mam też kawałek, słuchajcie, pietruszki. Tą pietruszkę też pokroję w plasterki, ponieważ takie gotowane warzywa w rosole są bardzo dobre i bardzo zdrowe. Także rosół będzie aromatyczniejszy, jeżeli rozkroimy te wszystkie warzywa, niż po prostu dodamy je w całości, jak to zazwyczaj się u nas robi. Także też mam tutaj kawałek świeżego selera, który po prostu dodam. Dodam tutaj do tego właśnie rosołu z kaczki. Także też kroimy na kawałki, takie większe tutaj. Do tego będą trzy takie też pory potrzebne. Ja pokroję je w plasterki, żeby również otworzyły aromaty.
Także słuchajcie, tutaj przekroję tą porę. To wtedy będzie aromatyczniejszy ten rosół zdecydowanie. Także bardzo polecam Wam, żebyście dokładnie też myli te wszystkie warzywa, bo to jest dodatkowa potrzeba, żeby po prostu rosół był świeży, energetyczny, no i żeby po prostu to wszystko smakowało. Także jeszcze jedną porę. Pora po prostu tak pół. Czosnek jest bardzo zdrowy, także polecam większą ilość czosnku i cebuli właśnie, żeby był przepyszny rosół. I teraz słuchajcie, jeżeli mamy już wszystkie warzywa z mięsem, to dajemy też liść laurowy, kilka właśnie płatków liścia świeżego laurowego. Do tego ziele angielskie, kilka ziaren, akurat tutaj ostatnie, także 4 ziarenka. No i co jeszcze? Można dodać też świeżego pieprzu oraz soli, ale z tą nabrało aromatu. Jeszcze dodajemy więcej wody. Życzę Wam smacznego, udanych Waszych rosołów, zup i wszystkiego dobrego Wam życzę. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa.